Witam. Sprzedam peleciarkę 7,5 kW do użytku własnego, tak jak najbardziej. Tak, żebym właśnie robił pelecik. O. Proszę jaki. Cena, jaka mnie interesuje, to 9000 zł. Na przekładni ślimakowej. Silnik 7,5 kW. Stary, dobry, perelowski. Matryca 200 mm. Jak ktoś by był zainteresowany, to zapraszam. To piszcie w komentarzach. Oczywiście to jest cena z falownikiem. <clears throat> I tyle. Pozdrawiam.